Cześć, to mordeczki, banieczka na zdróweczko, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Cyberpunka. Yy, że witam was w kolejnym odcineczku. Jeśli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba na kanale, komentarz jakiś mniej pozytywny, udostępniajcie na social mediach i zapraszam na swoje live'y. Yy, przypomnę też o konkursie na trzy tysiące subów, robię konkurs na fotel Diablo. Im szybciej wbijemy, tym, tym szybciej zrobię dla was konkurs. Yy, także no. Jadę odebrać jakiś odbierz od netrunerki hack ujawnienie interfejsów. Dobra, biorę furę, jadę.
Hoy no, cielo.
Shit. Przywaliłem w mur, ale to nic. No to nawet licznik pokazuje. Ej, to nie tędy? O, znowu wyjebałem.
Oye, despacio.
Shit. Dobra, mniejsza, jedziemy. Ale ta fura jest zajebista. Shit. Tędy miałem jechać, te? Kurde, ale ze mnie kierowca.
Daj mi spokój!
To gdzie to jest? Nie mogę tu wysiąść?
Nie pchajcie się! Starczy dla wszystkich! Wszystko nowe żart!
Tędy. Jak ja mam to otworzyć? Jak ja mam to? Odbierz od nim. A.
Jak to jest? Każdy może sobie tu wejść z ulicy i kupić nielegalny soft do netrunningu?
Nie, nie każdy. Oficjalnie serwisujemy tutaj cyberdeki. Ale jak przychodzisz z polecenia i wiesz, czego szukasz, zapewne w końcu to znajdziesz.
Przychodzę od T-Bug. Mówiła, że masz coś dla mnie.
Ty jesteś V, co? Kazała dla ciebie odłożyć demona. Pójdzie na każdym deku trzeciej generacji.
Mam Militech Paraline. Da radę.
Dobry sprzęt jak na początkującą.
Dobra, wezmę demona.
Jak chcesz, to możesz go od razu wypróbować na moim punkcie dostępu. Może uda ci się stamtąd wygrzebać jakiś fajny program albo komponenty. Tak czy inaczej opłaci ci się.
Dem... O, i co ja tu mam niby zrobić? Jak mam to załadować?
Masz coś fajnego na sprzedaż?
Jeśli cię stać.
A... Nie wiem. Ojej, jakie to... Dobra. No i dobra, i co teraz? No i co?
Nie wiem. Która jest? szesnasta pięćdziesiąt cztery. Załaduj ujawnienie interfejsu na, ekwi na ekranie ekwipunku. Wgraj ujawnienie na kamerę, by zlokalizować punkt dostępu. Za pomocą łącza osobistego podłącz się do punktu dostępu i hakuj go. Potrzebne mi jakie cyfry? Eee... Hmm. E dziewięć. A skąd... A, to to. Okej. Udało się. Hmm. O. Pracę nad T-Bag ukończoną. A gdzieś tu miałem samochód. Dobra, weźmiemy sam. Okej, wsiadaj. Co tu mogę jeszcze zrobić na mapie? Hmm, to co to jest? Spotkaj się z Jackiem.
Dobra.
Jakie masz oczy zajebane.
Dobra, jedziemy. Która jest dziesiąta minuta. Jeśli wam się odcinek model spodobał, zostawcie, zostawcie łapkę w górę, suba, komentarz. Udostępniajcie na social mediach. Na trzy tysiące subów robię konkurs na fotel Diablo. Im szybciej bijemy, tym lepiej.
No, jesteś.
Szukasz kłopotów?
Dobra, pogadajmy sobie z nim.
Dobrze cię widzieć. Opowiadaj, co ustaliłeś.
Długo czekałeś?
Całe życie matka powtarzała mi, że cierpliwość popłaca.
Co u T-Bug? Gadałeś z nią?
Jest w temacie. Ogarnia przygotowanie roboty razem z Dexterem. Wiesz, oni się znają. Pracowali razem, zanim Dex zrobił sobie przerwę.
Coś musi...
Dex zapłacił za robota z korporacyjnego transportu. Ale nie wiadomo, czy gangusy będą chciały wydać towar.
Dał im kasę z góry? I chole. Dobra, chodźmy po ten sprzęt. Masz jakiś plan?
Nie wiem, no myślę, że się dogadamy.
Wiesz co? Nie wierzę w dogadywanie się z Maelstromem.
Światem gangów rządzi prosta zasada. Liczy się, kto jest silniejszy. Albo pożerasz, albo zostajesz pożarty. To co, idziemy?
Chodźmy.
Chodźmy do nich.
Dobra, zapukajmy. Zobaczymy, czy nam otworzą. Nigdy nie lubiłem Maelstromu. Musieliśmy trafić akurat na nich.
Gang jak każdy inny.
Weź takich Valentinos. To honorowe chłopaki. Wierzą w Boga. Dzwoń, Chica. Trzeba to załatwić.
Aha.
<clears throat>
Stout, skąd masz ten numer?
Mam nie tylko numer, ale też informacje na temat zaginionego transportu.
Wi, na co czekamy?
Uspokój tego skurwiela! Mów co wiesz, szybko.
Nie przez telefon.
Wi, na co czekamy?
Spotkajmy się i dobijemy targu.
Targu. Hm. Pierwszy zjazd ze Skyline Drive w stronę N I D. Pod kładką jest kanał burzowy. Tam się spotkamy.
Dzwoń, Chica. Trzeba to załatwić. Wi, na co czekamy? Wi, na co czekamy?
Do kogo mam dzwonić?
Panno V, jakiś problem?
Wi, na co czekamy?
Tak sobie myślę, nasz skok jest wielkim powrotem Dextera DeShawn na fikserską scenę, co?
Ta. Kilka lat przymusowego urlopu wzbudza apetyt, przyznaję.
Wi, na co czekamy?
A jak wracać, to z przytupem.
DeShawn to nie tylko nazwisko, to już marka. Najwyższa pora przypomnieć o niej wszystkim zainteresowanym.
Dzwoń, Chica. Trzeba to załatwić.
Ale jedno mogę obiecać panno V. Jeśli mnie nie zawiedziesz, dostaniesz to, na co zapracujesz. Z nawiązką. Do roboty. Jesteśmy w kontakcie.
Dzwoń, Chica. Trzeba to załatwić.
No przecież... A, tu!
Nie znam was.
Jesteśmy od Dexa. Chcemy gadać z Royce'em.
Hala główna, czekamy.
Hmm. Przytulnie tutaj. Brakuje tylko jakichś kwiatków. Przygotowali się.
Jak na fabrykę z żarciem, to niezłe zabezpieczenia.
Rozpakowali skradziony konwój. Pewnie czuli się jak w sklepie z zabawkami.
Dostań się do hali głównej, dobra, spoko. Co tu jest? Umówiłaś się i nie przyjechałaś? Co ty sobie kurwa myślisz, że to jest zabawa? Że możesz grać ze mną chuja? Oglądaj się na siebie.
Okej. Mi. O. trzy na cztery? O kurwa.
Uważaj, wykryją nas.
Nie ukryjesz się!
Shit.
Ruchy, ruchy!
No chodźcie tu!
Shit, no.
To tylko śmierć! Wystawcie mi ją!
Wiesz, z kim zadzierasz?
Chyba stąd nie wyjść!
Ej, no. Nie tak to miało być.
Mueran culeros! Gin, skurwielu!
Się!
Ja pierdzielę, dobra.
Kryj się, jesteś ranna!
Dawać tu albo zabiję!
Chcę przeładować.
Ale ich tu jest.
Celuj i wal!
Mm.
Nowy magazynek!
Jak ja mam?
Nęda w polu widzenia!
Jestem kuloodporny! Dobić kurwę! Dobry strzał!
No dalej, dalej!
Ilu ich tu jest?
Trafiłem, sukę!
Szukajcie, a znajdziecie cabrones!
Cisnąć!
Kurwa!
No dawaj, ma.
No i wreszcie coś się dzieje!
<clears throat>
Nie ma miękkiej grywi!
Ilu ich tu jeszcze jest?
Ty pizdo! Zaraz się skończy rumakowanie!
Myślisz, że jesteś cwana?
Hmm.
Chingada madre!
Kurwa, kurwa, kurwa!
Czekajcie, znajdziecie kabrole!
No da.
Pusty magazynek!
Rusz się dupy!
Cholera.
Wi w porządku?
Tak, wciąż jestem cała.
Tam wyżej mają coś w rodzaju biura.
Wow.
Pewnie w nim trzymają tego naszego robota. Chodź, podjedziemy na górę.
Okej. Dawaj do tej windy.
Przygotuj się. Royce pewnie już na nas czeka. Uważaj, są tutaj!
Dobra, leci im tu.
Dzieci, kurwa!
O nie. Mam to w ekwipunku? Nie mam. Mam.
Kurwa!
To wy, skurwiele.
Pięknie!
Popełniliście duży błąd.
Puta madre! Zamknął nas. Szukaj Flatheada, powinien gdzieś tu być.
Czego? Znajdź walizkę Flatheada? No to...
Znalazłaś coś?
Jeszcze nic.
Która to będzie? Dobra, mord. Sieć, wiadomość, to nie.
Okej, dobra, mordki kochane, tu skończymy odcineczek. Jeśli wam się odcineczek spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba na kanale, komentarz. Udostępniajcie na social mediach, banieczka na zdrówko. Ja jeszcze przypomnę, że jest konkurs na trzy tysiące sub. Im szybciej bijemy, tym szybciej wam zrobię konkurs na fotel Diablo. Nówka sztuka nieśmigany. Ode mnie macie banieczkę na zdrówko i trzymajcie się do kolejnego odcinka. Siemanko, elo.